Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy. Na sam początek, jak zawsze, wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem. Dla was ułamek sekundy, a bardzo pomaga, jest bardzo miłym gestem, także dziękuję. Wczoraj Patrykowi się nie udało, no niestety tak to bywa, zabrakło goli do overka. Dzisiaj dwa kupony, ciężkie te mecze, osobiście chyba raczej bym się nie podjął typowania, ale mamy dwie propozycje, mamy propozycję od Przemka i od Wiktora i zaczynamy od razu od promocji, potem konkurs i oczywiście kupony. Jeżeli nie macie konta w Betclicu, a założycie je sobie z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem i użyjecie kodu promocyjnego Obstawiamy 50, tak jak teraz widzicie, możecie sobie stworzyć pierwszy kupon, obojętnie jaki, obojętnie jakie typy, obojętnie jakie kursy, za 57 zł. Jeżeli nie wejdzie, wraca do Was 5 dych, które od razu możecie wypłacić. Nie musicie grać dalej, nie musicie obracać. Fajna promocja dla nowych graczy, odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Lecimy z konkursem, jak zawsze 5 dyszek do zgarnięcia. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod tym filmem. W komentarzu typujecie dokładny wynik, minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy oczywiście Apollonem a Lechem Poznań. Dodatkowo dopisujecie swój login gracza z Betclica, typujemy do godziny 18:00, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Betclic nie biorą udziału w zabawie. A teraz przechodzimy do typów i zaczynamy od propozycji Przemka. Mamy tutaj dwie x2, że tak powiem, czyli remis lub zwycięstwo Lecha jakby w 90 minutach i tak samo w meczu Gent z Dynamem Kijów i lecimy z lekką argumentacją, tak jak zawsze. Remis lub Lech. Kolejorz nie przegrał żadnego z ostatnich 5 spotkań i widać, że dobrze przygotowany jest do europejskich pucharów. Ich rywalem będzie cypryjski zespół, który rok temu w eliminacjach doszedł do czwartej rundy i poległ tam w dwumeczu z PSV 0-7. Przed 6 dniami drużyna z siedzibą w Limassol wywalczyła awans w drugiej rundzie z greckim Ofi, lecz nie przyszło im to łatwo. Poznaniacy mają ciekawszy skład, są o wiele bardziej doświadczonym i ułożonym zespołem od Apollonu i trudno tutaj Przemkowi uwierzyć, że przegrają to spotkanie. Idzie tutaj po prostu w zwycięstwo lub remis Lecha i tak samo w meczu Gent z Dynamem Kijów. Gent fatalnie rozpoczęło sezon w lidze belgijskiej. W 6 meczach wygrali zaledwie 2 spotkania i były to punkty zdobywane na ostatnim Mouscron i trzecim od końca Mechelen. W poprzedniej rundzie wymęczyli awans z Rapidem Wiedeń, oddając zaledwie 4 celne strzały na bramkę przeciwnika, pozwalając rywalowi na 8 prób. Dynamo po 3 kolejkach ukraińskiej Premier League ma 7 punktów z bilansem bramkowym 7-2. W poprzedniej rundzie odprawili z kwitkiem mocny AZ Alkmaar, wygrywając 2-0. W spotkaniu z Gent tutaj Przemek spodziewa się, że po prostu Dynamo wygra lub będzie remis. No a drugi kupon od Wiktora, tutaj już za dużo nie ma co tłumaczyć, jest to single po kursie 2,85, 400 zł stawka, 1003 zł wygrana. Dobrze widzicie wynik meczu Lech Poznań, czyli że Lech w regulaminowym czasie gry to spotkanie po prostu wygra, więc tutaj bardzo mocno patriotycznie. Ja oczywiście trzymam zawsze kciuki za wszystkie polskie drużyny. Trzymam tutaj mocno kciuki za Lecha, żeby sobie to ogarnął, ale czy byłbym skłonny grać na ich zwycięstwo w 90 minutach?
To już bym się musiał zastanowić. Sami też musicie zdecydować, czy te propozycje są fajne, ciekawe, czy lepiej to olać, pograć po swojemu, albo w ogóle dzisiaj nie grać, jeżeli ciężkie mecze do typowania. Oczywiście na sam koniec zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do naszych grup, linki w opisie pod tym filmem. Zachęcam do brania udziału w konkursie, bo 5 dyszek trafi do kogoś z Was. Trzymamy kciuki za kupony, trzymamy kciuki za Lecha, żeby polskie drużyny jak najdalej awansowały. Słyszymy się zapewne jutro. Trzymajcie się, na razie.